Dobry wieczór, z tej strony Michał i opowiadamy o kolejnej sprawie związanej z szeroko pojętą demonologią, tak ją nazwijmy. Nauką, którą zgłębiłem, można powiedzieć, we własnym zakresie. Jestem samoukiem w tej dziedzinie. Wymiar, nazwijmy to wymiarem, jest to bezkres pewien, nazywa się czeluścią. Czeluść jest niebytem, tak to nazwijmy. Istota, która zostaje skazana na niebyt, na czeluść, nazwijmy to, na strącenie w czeluść, całkowicie zatraca swoją osobowość. Całkowicie zostaje skazana na wyzbycie się świadomości jakiejkolwiek. Zatraca się w sobie i bez reszty. Kompletnie nie pamięta o sobie i kompletnie nie pamięta o świecie Bożym. Jest całkowicie pozostawiona sama sobie na wieczność. Ja tego stanu doświadczyłem w dzieciństwie, kiedy miałem tam raptem, nie wiem, może tam 9 lat czy ileś. Zapadłem się z pewnych powodów w tę czeluść, w tę otchłań i jakimś cudem, zrządzeniem Bożym, czy tam zrządzeniem Bożego losu, przewalczyłem ten stan zapadania się w tę specyficzną smołę niebytu, bo tak to nazwę. Jest to zapadanie się w tył, tak jakby plecami, z rozpostartymi lekko rękoma, do tyłu nogami, w taką nicość, w taką specyficzną, nie wiem, jak to nazwać, ja to nazywam zawiesiną niefizyczną, no taką czarną, smolistą, smolastą mgłę piekielną, nazwijmy to, lub przedpiekielną, bo stan też jest nieznośny w tej akurat sytuacji. Jest to całkowicie wyzbywanie się własnej świadomości i własnego jestestwa. No jest to stan przepotworny. No. Jest to stan pozostawienia przez Boga, stan pozostawienia przez wszystkich wokół. Jest to samotność samotności podparta wielkim cierpieniem zatraty własnego ja. Jest to taka pusta skorupa człowieczeństwa. Jest to stan wiecznego w sumie potępienia. Czeluść, tudzież nicość. Jakimś cudem wyszedłem z tego stanu i W sumie na dobrą sprawę nieograniczona niczym jest ta, nie wiem jak to, ten wymiar jest niczym nieograniczony, jeśli chodzi o jakieś ramy. Nie widziałem, by był zamknięty w jakichś ramach. Świadomości praktycznie tam nie ma. Świadomość cierpienia może. A i teraz świadomość się traci po jakimś czasie całkowicie. Jest to zawieszenie w nicości. Być może potem rozmycie się całkowicie w nicości. Potem nie wiem, ja wyszedłem z tego. Coś potwornego. Nicość, czyli czeluść. Tak samo w związku z to było na tyle. Dobranoc, z Panem Bogiem.